Źle. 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 Cześć, nazywam się Aleksander, jestem trenerem medyczno-funkcjonalnym. Moją pasją jest ergonomia, zdrowie i wszechstronność ruchowa. W dzisiejszym odcinku powiem Wam parę słów, jak prawidłowo trenować mięśnie brzucha. Jak widzieliście w tym początkowej fazie filmu, w intro, te wszystkie ćwiczenia, zgięcia boczne, brzuszki, to najczęściej widzimy na siłowniach, a to nie do końca jest poprawna forma treningu mięśni brzucha. Nie do końca uwzględnia prawidłowe funkcje tych mięśni. I teraz przede wszystkim, jeżeli chcecie trenować mięśnie brzucha, na początku musimy nauczyć się oddychać. Jest to niezbędne, ponieważ jeżeli nie mamy prawidłowego oddechu, to nie będziemy mieć też prawidłowej stabilizacji centralnej, prawidłowej pracy tych mięśni brzucha. Brak stabilizacji to wiadomo, kontuzje. I prawidłowy oddech charakteryzuje się tym, że jest dolnożebrowy, przeponowy 360 stopni, czyli skupiamy się, żeby żebra rozpychały się nam nie tylko z przodu, ale też po bokach i z tyłu. Oddychamy samym nosem, rozpychając żebra i długi wydech. I teraz przede wszystkim uczymy się tego oddechu podczas ćwiczeń, a i też podczas życia codziennego. Jeżeli to już będzie ok, to dopiero można przejść do treningu mięśni brzucha. I teraz o co chodzi z tym treningiem? Generalnie mięśnie brzucha, myślimy, że one powinny wykonywać ruch zgięcia, tak jak przy brzuszkach, albo zgięcia bocznego, przy jakichś też brzuszkach na ziemi, ale w innej trochę pozycji. A nasz brzuch ma kompletnie inną funkcję przeciwstawną, czyli antyzgięcia, antyzgięcia bocznego i też antyrotacji. Przechodząc do części praktycznej, nie przedłużając, pierwsza ta funkcja, czyli antywyprost brzucha, najbardziej podstawowe ćwiczenie, czyli deska przodem, każdy je zna. Idziemy sobie na przedramiona, łączymy stopy, nie łączymy dłoni, napinamy pośladki i brzuch. Neutralne ustawienia kręgosłupa i najbardziej podstawowe ćwiczenie. No i też jak sobie zobaczycie, jak ten brzuch puści mi, o, to pójdę do wyprostu, czyli właśnie ta pierwsza funkcja, czyli przeciwdziałanie temu wyprostowi brzucha. Druga funkcja, czyli antyzgięcie boczne, to jest w planku ta sama pozycja, czyli plank, tylko że boczny. Ustawiamy się i teraz też tak samo jak mi brzuch puści, to pójdę do dołu. Czyli ta pozycja ma mi przeciwdziałać zgięciu bocznemu. Łokieć ustawiamy pod barkiem, wyprostowane plecy, napięty brzuch i pośladki. Drugim fajnym ćwiczeniem do tego zgięcia bocznego jest spacer farmera. W spacerku farmera, jednorącz oczywiście, właśnie trzymamy sobie ketla albo hantla w jednej ręce i po prostu spacerujemy do przodu. I teraz jak widzicie, jeżeli puści mi tutaj brzuch, no to zegnę się do boku, czyli automatycznie nastąpi to zgięcie boczne. Poprzez to ćwiczenie przeciwdziałam, utrzymuję napięty brzuch, napięte ściany brzucha i przeciwdziałam zgięciu bocznemu. I trzecia funkcja mięśni brzucha, czyli antyrotacja. Najfajniejsze ćwiczenie Pallof Press, czyli mocujemy sobie gumę Prostopadle do naszego tułowia i teraz jeżeli mam gumę po prawej stronie, to klęczę sobie na prawym kolanie. Trzymam sobie gumę jedną ręką, zaplatam drugą rękę i teraz wysuwacie do przodu ręce, utrzymując gumę, żeby dłonie wasze były cały czas tutaj w linii mostka. I poprzez mocne dopięcie prawego pośladka i brzucha utrzymujemy to napięcie centralne. Formą progresji do tego jest uniesienie jeszcze rąk nad głowę, czyli jest wysunięcie do przodu i uniesienie rąk w górę. Jest jeszcze czwarta funkcja tego mięśnia brzucha i właśnie to jest antyzgięcie. Czyli mieliśmy antywyprost, który robiliśmy w desce, a teraz antyzgięcie będziemy robili na przykład w takich ćwiczeniach jak wiosłowanie horyzontalne. Kiedy idę sobie pod sztangę i teraz poprzez ustawienie neutralne mojego tułowia, czyli ja nie mogę pozwolić, żeby po prostu załamać te naturalne krzywizny kręgosłupa i wtedy właśnie pracuje mój kręgosłup w antyzgięciu. I teraz poprzez po prostu utrzymanie neutralnego tułowia pracowałem sobie w antyzgięciu brzucha. To jest prostsza funkcja tego właśnie z tych czterech, to jest najprostsza funkcja, no ale też sobie ją stosujemy w ćwiczeniach. Dobra, a teraz co z tymi ćwiczeniami, wszystkimi brzuszkami takimi popularnymi, które robimy na siłowniach? Tu jest taki minus, że przy wszystkich ćwiczeniach, kiedy zginamy tułów, czyli przy klasycznym, zwykłym brzuszku, większość pracy przejmuje nam mięsień biodrowy, mięsień lędźwiowy, biodrowo-lędźwiowy, kompleks takich kilku mięśni tutaj, który się znajduje. To jest szczególnie taka niefajna okolica, bo u nas zazwyczaj większość osób dzisiaj siedzi, a przez pozycję siedzącą ten mięsień biodrowo-lędźwiowy mocno się napina. I teraz oczywiście my powinniśmy go wzmacniać, ale na początku musimy go rozciągnąć, musimy go wyciszyć. Także ta kolejność jest nie do końca dobra, a trenując brzuszki my cały czas oddziałujemy, jeszcze mocniej napinamy ten mięsień biodrowo-lędźwiowy. I teraz jest jedna forma brzuszków, która super przeciwdziała temu napinaniu się mięśnia biodrowego i dzięki której będziemy trenowali nasz sam brzuch. I teraz to ćwiczenie to jest Janda Sit Up i polega na tym, że zawijamy sobie gumę o coś stałe jakieś, żeby nam nie uciekło, wiadomo. I gumę wkładamy pod swoje doły podkolanowe, pod łydki w ten sposób. I w tej pozycji będziemy robili brzuszek. Ręce najlepiej dać sobie nad barki. Teraz wolno do góry wchodzimy i do brzuszka i wychodzimy w górę. Stopy macie mocno wbijać w ziemię. Teraz jak to działa? Działa to w ten sposób, że guma chce nam wyprostować nasze nogi. I my poprzez napinanie mięśni grupy kulszowo-goleniowej, czyli grupy antagonistów do zginaczy bioder, mięśni wykonujących przeciwstawną pracę, wyłączamy te zginacze. Dzięki temu poprzez wyłączenie zginaczy pracuje nasz sam brzuch.
Dlatego to ćwiczenie jest takie fajne, bo ono angażuje nasz sam brzuch, wyłączając zginacze biodra, czyli robi to, czego nie robią brzuszki. Super ćwiczenie i właśnie w ten sposób powinniśmy trenować brzuch, jeżeli chcemy oddziaływać głównie właśnie na te główne powierzchowne bardziej mięśnie, czyli mięśnie prosty brzucha. I teraz wracając jeszcze do tych ćwiczeń wszystkich brzuszków, na przykład w zwisie na drążku, podciągania kolan do klatki piersiowej. Ja w swojej metodyce treningowej stosuję takie podejście, że jeżeli ktoś już ma na tyle, ma wszystkie napięcia w ciele w miarę wyrównane, czyli ma ten mięsień biodrowy rozluźniony, on też jest w miarę wzmocniony, te ściany brzucha już zostały przepracowane w tych wszystkich trzech, antyzgięciu, antyrotacji, antywyprostu, antyzgięciu bocznemu, to wtedy stosuję, wrzucam sobie ćwiczenia typu jakieś właśnie podciąganie kolan do klatki piersiowej albo podciąganie nóg do drążka, bo to będą fajne ćwiczenia, one, no, będziecie czuli, że ten brzuch po prostu was pali, że on pracuje, ale po prostu one są dla osób, które już przeszły tym, jakby mają ten staż treningowy, mają na tyle tą stabilizację centralną rozwiniętą, że potrzebują kolejnych bodźców. Także wtedy, owszem, możemy wrzucać takie ćwiczenia. To już na dzisiaj wszystko. Jeżeli jesteście ciekawi tematu treningu brzucha w sporcie stricte, czyli jak sportowcy powinni trenować brzuch, to dajcie mi znać w komentarzach i taki filmik po prostu nagram. A dzisiaj dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach i do zobaczyska w kolejnym filmie.